Sieradz w swej niemal 900-letniej historii odsłonił przed nami wiele tajemnic i sekretów. Nadal jednak skrywa wiele nieodkrytych historii. Ośmioro uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego w Sieradzu tworzy projekt pod nazwą Ścieżki Pamięci w ramach Olimpiady Zwolnieni z teorii. Jak przyznają uczniowie, do projektu zachęciła ich nauczycielka języka niemieckiego Marzena Putyńska.
Sam pomysł na projekt powstał w taki sposób, że mieliśmy delegację szkolną na Wszystkich Świętych. 1 listopada poszliśmy ze szkoły na cmentarz parafialny i tam pani od niemieckiego, pani Putyńska, zaproponowała nam, że moglibyśmy stworzyć mapę cmentarza, która by upamiętniała zmarły personel naszej szkoły. Jest tak jakby też poniekąd zwieńczeniem trochę setnej rocznicy powstania budynku naszej szkoły, która będzie miała miejsce w przyszłym roku. No i w sumie zaczęliśmy się jakoś tak zbierać też. Część z nas należy do harcerstwa, znamy się tak właśnie ze szkoły. I gdzieś ten projekt po prostu z czasem się rozrosnął do takich większych rozmiarów.
Twórcy projektu skupiają się w dużej mierze na postaciach związanych z dziejami Sieradza, z różnych wieków, którzy zapisali się w historii miasta.
Raczej są to biogramy znanych osób. Też właśnie chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że wiele zasłużonych postaci wywodzi się z naszych ziemi. Albo nie tyle skupiamy się na osobach, które się tylko wywodzą, które się urodziły w Sieradzu, ale też zasłużyły się bardzo dla lokalnej społeczności, dla okolic, jak na przykład chociażby ksiądz Apolinary Leśniewski, który nie jest stąd, ale przez wiele lat działał na rzecz właśnie naszego miasta.
Jak dodają, nie tylko sami szukają informacji, ale też otrzymują propozycje i historie od internautów i sieradzan.
Dostaliśmy wiadomość od pani, która zapytała się, czy byłaby możliwość, abyśmy napisali też o jej przodku, więc jest nam bardzo miło z tego powodu. I ogólnie ta grupa też powstała w celu takim, aby ogólnie ludność Sieradza mogła się wymieniać takimi spostrzeżeniami między sobą. Może ktoś dojdzie, odkopie jakiegoś swojego słynnego przodka. No kto wie.
Wśród odkrytych przez uczniów Jagiellończyka postaci są m.in. Stanisław Grewe, etnograf i krajoznawca, Wilhelm Marceli Nencki, lekarz i chemik, uczestnik Powstania Styczniowego, czy Maksymilian Fajans, pochodzący z Sieradza fotograf i rysownik, twórca słynnego portretu Adama Mickiewicza. Łącznie w chwili przygotowania materiału grupa przedstawiła życiorysy 12 osób związanych z miastem. Uczniowie tworzący ten projekt nawiązali już współpracę z kilkoma osobami i instytucjami. W planach mają też kilka przedsięwzięć i pomysłów związanych ze swoim projektem.
Między innymi pomaga nam w realizacji projektu ksiądz proboszcz Marian Bronikowski oraz Łukasz Piotrkowski z Sieradz Praga.
Zaczęliśmy również nawiązywać współpracę z Bractwem Rycerskim Ziemi Sieradzkiej, od którego zaciągnęliśmy wiele przydatnych nam informacji, chociażby pan Michał Szymański, który ma znanego dla Sieradza, zapisanego w historii przodka, jakim jest Kajetan Trąbczyński, założyciel sieradzkiego browaru. Do bractwa się zgłaszaliśmy, pytaliśmy o różne fakty historyczne, o ewentualne wsparcie i promocję naszego zespołu. Jeszcze ta współpraca nie jest taka rozwinięta, ale planujemy dalej ją rozwijać.
Również bardzo przydatnie okazało się muzeum tutaj w Sieradzu. Dostaliśmy od nich wiele cennych informacji, między innymi na przykład kontakt do Jana Pietrzaka, który też nam bardzo, bardzo pomógł.
Współpracowaliśmy także z Stowarzyszeniem Absolwentów, które nam bardzo pomogło. Udzieli nam także fundusze, no i oprowadziło nas po cmentarzu, za co bardzo dziękujemy.
Ze szkołą również współpracujecie?
Owszem, szkoła bardzo nam pomaga i stara nam się po prostu pomóc jak najbardziej.
Między innymi korzystamy z książek naszych rodzimych pisarzy, na przykład pana Jana Hołubowicza, z którym mieliśmy też prywatne spotkanie. Pan Hołubowicz opowiedział nam trochę o takich słynnych postaciach. Byliśmy też w muzeum, czy chociażby w klasztorze sióstr Urszulanek i takim głównym źródłem wiedzy jest leksykon miasta Sieradza.
Planujemy też spotkanie w bibliotece publicznej, gdzie opowiemy o różnych osobach, też o naszym projekcie oraz planujemy też e-booka napisać i opublikować, gdzie opowiemy m.in. o Sieradzu, też o osobach paru, jakieś ciekawostki damy, tego typu rzeczy.
Pracę uczniów można śledzić na fanpage'ach Ścieżki Pamięci na Facebooku i Instagramie. Można również dołączyć do facebookowej grupy pod nazwą Pamięć Sieradz i okolice.